W tym odcinku opowiem Ci, czym jest rekursja, jakie są jej warunki i czym ona się różni względem iteracji. Zapraszam do oglądania. Witam, nazywam się Marcin Gąsior, a ten program to Cloudgateway. Nie wiem, czy oglądałeś w zeszłym tygodniu, dwa tygodnie temu, e, opowiadałem Ci o iteracji, czyli jak działają algorytmy iteracyjne, co możemy zrobić przy użyciu Java osiem. W tym odcinku chciałem Ci pokazać, czym jest rekurencja, jak budujemy rekurencyjne algorytmy, jak to jest, jak, jak to się implementuje. Rekurencja to odwołanie się funkcji do samej siebie. I o co chodzi? Chodzi o to, że funkcja wywoła siebie z podobnymi parametrami. To, co jest wymagane, to aby w funkcji, którą wywołujemy, czyli tej podstawowej funkcji, którą będziemy wykony- wykonywać rekurencyjnie, mieć zaimplementowane warunki brzegowe. Na przykład dla ciągu Fibonacciego, czyli to jest ciąg, gdzie dla zera mamy zero, dla jedynki mamy jedynkę, dla dwójki mamy jedynkę, a dla trójki mamy dwójkę. Czyli jak widzisz sobie, jak widzisz, dla podstawowych elementów mamy zdefiniowane dla zera i jedynki tak, e, takie wartości, natomiast kolejne elementy to jest suma wartości poprzedniej oraz wartości mniejszej niż dwa. Czyli na przykład dla dwójki mamy sumę z jedynki oraz z zera. Dla trójki mamy z jedynki i z dwójki, czyli te, te wartości. I teraz ten algorytm na, na, na podstawie ciągu Fibonacciego, pokażę Ci, jak wygląda ten algorytm. Jesteśmy sobie w środowisku programistycznym. I teraz jak wygląda taka funkcja. No i tutaj dla przykładu mamy tą funkcję Fibonacciego, czyli dla n mamy zero, dla jedynki mamy jedynkę, a jeżeli mamy coś powyżej, no to zwracamy n minus jeden oraz n minus dwa. No i sprawdźmy sobie to po prostu e, po kolei, e, co mamy, e, co mamy dostępne, czyli na przykład dla jedynki, dla dwójki, dla trójki, a zróbmy sobie czwórkę i piętnastkę. Dla przykładu, żebyśmy widzieli, jak to wszystko wygląda, tak? Jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę.
Mamy już kilka przykładów, które chcieliśmy sobie przetestować, także po kolei możemy zobaczyć, jak te wyniki będą się prezentowały. No i dla zera mamy zero, dla jedynki jedynkę, później to jest suma dwóch pierwszych, to jest kolejna suma i tak dalej, i tak dalej. Ale zobaczmy na przykład dla piętnastki ta suma, ta suma to już jest dość pokaźna, pokaźna liczba, tak? No i to, co chciałem, na co chciałem Ci zwrócić uwagę, to pierwsza podstawowa rzecz, gdzie możesz popełnić błąd, to fakt nieokreślenia warunków brzegowych. Czyli to jest absolutnie konieczne, dlatego że nie znamy, ile razy tą funkcję będziemy musieli wykonać. I teraz dla przykładu chciałem Ci pokazać, jak ta sama funkcja wygląda w odwołaniu takim iteracyjnym. I teraz zobaczmy. Tu mieliśmy te trzy linijki i było to bardzo jasne i przejrzyste, tak? Każde rozwiązanie rekurencyjne, które będzie w większości przypadków bardziej eleganckie, można zapisać w sposób iteracyjny. Niestety problem tego rozwiązania jest taki, że ono traci na czytelności. I teraz zobacz. Na przykład mamy sobie tutaj trzy wskaźniki, które mówią nam o tym, co, co jest co. Możemy wnioskować po kolei. Oczywiście ja tutaj zastosowałem dla, na potrzeby tego przykładu e, najgorsze możliwe nazewnictwo, tak? No ale tutaj możemy sobie przyjąć, że mamy zmienną A i B, czyli nasz poprzedni i następny wariant, no i o, dodatkowo jakąś taką wa- wartość, która przytrzymuje nam element poprzedni. Idziemy sobie pętlą od zera do i mniejszego od n. No i to, co robimy, czyli najpierw do zmiennej tej temporalnej przypisujemy A, następnie do A przypisujemy A plus B i następnie do B temporalne. Zobaczmy sobie, jak to teraz wygląda dla naszych podstawowych przykładów. Jak widzicie, nie ma tutaj większych zmian, czyli wcześniej uzyskaliśmy te same wyniki, co i teraz. Możemy sobie cofnąć się do, do poprzedniego. Eee, tutaj dla zero, jeden, jeden, zero, jeden, jeden, dwa, trzy i sześćset dziesięć. I tak samo tutaj w iteracyjnym. Tak? Mamy dokładnie to samo, czyli mamy praktycznie pewność, że oba nasze rozwiązania robią to samo. Problem jest tego typu, jak nazwać te zmienne. One są temporalne i tak dalej. To jest taki no, problem ciężko, no ale bardzo ciężko zdefiniować, tak? No to jest poprzednia, następna No, nie wiadomo, jak nazwać te, te, te zmienne, tak? No temporal to, to temporal, no to, to mniej więcej można się domyśleć. No ale jak już przyjdzie co do czego i ta nazwa gdyby nie była mm, tą Fibonacci, no to jest dużo ciężej, czyli te algorytmy rekursyjne są bardziej eleganckie, one po-, pozwalają zrozumieć to, co mamy do przekazania w dużo lepszy sposób. No i nie należy się ich bać. Czasami bywają problemy. I teraz ten kod, który tutaj mamy, no ma pewien mankament. Tak? Zaraz pokażę, o, o co chodzi. E, w sytuacji, gdy mamy, to weźmy sobie dla tych piętnastu, zostaw, zobaczmy sobie, jakie jest to n, gdy je wywołujemy. I teraz zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Coś jest dziwnego. Jeżeli spotykasz się z tym pierwszy raz, to tak na dobrą sprawę może to być jakiś błąd czy cokolwiek innego. No ale niestety nie. W tym momencie to, co się dzieje, to nasz algorytm rekurencyjny tak działa. No i teraz o co chodzi? Chodzi o to, że fib od piętnastu to jest fib czternaście plus fib od trzynastu. No i teraz jak będziemy to rozbijać sobie po kolei, każda z tych, z tych elementów będziemy szli coraz dalej, czyli fib od czternastu to jest fib od trzynastu plus fib od dwunastu, ale te, te, te wszystkie elementy, które tutaj mamy, one tak na dobrą sprawę schodzą do samego dołu, czyli każda z tych cyfr, tak na dobrą, każda, każda z tych funkcji, ona będzie musiała wywołać to dla n równego dwa, dla n równego trzy. Tak jak sobie zobaczysz, ciężko tutaj znaleźć wywołania dla n, które byłyby większe niż trzy, osiem i tak dalej, tak? Czyli jest tych wywołań mnóstwo i gwarantuję Ci, że tutaj znajdą się te wywołania dla trzynastu, dla i więcej. No, ale niestety to trzeba gdzieś tam e, poskrolować. Takie rozpisanie pozwala gdzieś tam zamodelować sobie w głowie, jak, jak to wszystko wygląda. No ale teraz proszę Cię, nie powtarzaj tego nigdy na żadnym produkcyjnym kodzie, bo to jest tylko rzecz taką, którą my możemy sobie tutaj zrobić po to, żeby przetestować, zobaczyć, jak ta nasza funkcja wygląda, ile takich elementów e, robi. No i budujemy sobie um, takiego countera, który za każdym razem, jak tutaj wchodzi do tej naszej funkcji, to sobie po prostu go zinkrementujemy, tak? I na koniec sobie wypiszemy, jak ten nasz counter wygląda. Dla Fibonacci piętnaście musieliśmy tą funkcję wywołać prawie dwa tysiące razy. Zobaczmy, co by było, gdybyśmy mieli ją wywołać szesnaście razy. <clears throat> To jest trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt trzy. I to jest jeden z problemów, że pewne elementy mogą być wykonywane wiele, wiele razy. Ale drugi problem tego typu jest taki, w jaki sposób to się wykonuje na maszynie wirtualnej. Jeżeli chcesz sobie poczytać, to rekurencja jest bardziej wymagająca, dlatego że przechowuje swoje funkcje, odnośniki, wszystkie te elementy na stosie. Przez co i konsumuje zdecydowanie więcej ramu, no i jest też wolniejsza, jak chodzi o kolejne wywołania względem iteracji po, po jakichś tam elementach. To, co tutaj e, chciałem pokazać, to, że rekurencja jest trudniejsza, e, znaczy jest ładniejsza bardzo często, ale czasami niesie za sobą pewne problemy. No i oczywiście mógłbyś pomyśleć, że to całe rozwiązanie to ono jest do bani, bo, bo, bo to nie działa, bo to trzeba byłoby robić zdecydowanie lepiej. To teraz mam dla Ciebie takie zadanie. Pomyśl, jak należałoby naprawić tą funkcję, żeby ona była w stanie pomóc nam ograniczyć ilość wywołań, ile razy dana funkcja powinna się wywołać. To jest jedna z takich optymalizacji, które bardzo, bardzo często nazywa się to memo, memoizing, czy, czy memoryzacja przekalkulowanych wyników. Zrób pauzę i spróbuj rozwiązać to sam. Jeżeli nie, zapraszam za chwilę. Mam nadzieję, że udało Ci się po prostu dojść do wyniku i Twój counter jest dużo mniejszy. Nie jest to jakby taki pełny przykład, jak ja bym to rozwiązywał w kodzie na produkcji, ale chcę Ci pokazać samą mechanikę działania, jak takie rzeczy należałoby robić. Czyli załóżmy, budujemy sobie taką tablicę, która elementem, który będzie nam przechowywał te przekalkulowane wartości. Jak widzicie, to co zrobiłem w tym, w tym momencie, to ustawiłem nasze wartości, które są typowe dla elementów tam na pierwszym, drugim, drugiej pozycji na zero i jeden. Następnie całą naszą tabelę uzupełniłem minus jedynkami. Po to, <clears throat> żeby móc odróżnić, czy coś jest zerem, czy, czy jedynką, czy jest czymś dodatnim. Skoro tutaj działamy, jeżeli tutaj działamy tylko z liczbami dodatnimi, no to możemy wszystkie ujemne wykluczyć. Także to jest nasze sprawdzenie, czy mamy już przekalkulowane te elementy w tablicy. Teraz to, co musimy zrobić tutaj, to w sytuacji, gdy już żeśmy wykalkulowali, czyli dla n mniejszego od dwa zwracamy to, co mamy w tablicy. Jeżeli mamy n większe od dwa, no to musimy zwrócić sumę. I teraz szukamy sobie tych elementów. No i te elementy x plus y musimy dodać do naszej tablicy, żebyśmy mogli to zapamiętać. Czyli zapamiętujemy sobie dodatkowo nasze wyniki i jesteśmy w stanie ten wynik następnie zwrócić, co pozwala nam skeszować te wyniki. Chodzi nam tutaj głównie o keszowanie tych wyników, żeby nie trzeba było ich co, cały czas na nowo wynajdywać. No i tak to mniej więcej wygląda. Czyli to jest taka technika, która pozwala po prostu przekalkulowane wartości gdzieś przetrzymać, czy to w tablicy, czy, czy, czy w jakiejś innej strukturze danych i później z tej tablicy następnie je pobrać. No i zobaczmy, jak to w tym momencie wyszło. Że sam jestem ciekawy. No i proszę bardzo, mamy tylko i wyłącznie dwadzieścia siedem wywołań, co zdecydowanie nam przyspiesza działanie takiego algorytmu. Czyli to, czego dzisiaj żeśmy się nauczyli, to co powinieneś z tej lekcji wynieść. Pierwsza rzecz, jeżeli masz rekurencję, to ta rekurencja musi na, na start określić warunki brzegowe. Algorytmy rekurencyjne dla pewnej klasy problemów są zdecydowanie bardziej zwięzłe, no i potrafią się zaprezentować zdecydowanie, są zdecydowanie bardziej czytelne niż algorytmy iteracyjne. Każdy algorytm rekurencyjny możemy przedstawić za pomocą iteracji. Czasami bywa to dość skomplikowane, dość zagmatwane, no i traci na, na czytelności. Dodatkowym elementem jest to, że niektóre algorytmy rekurencyjne kalkulują wyniki pośrednie. No i jeżeli jest dużo tych kalkulacji, to możemy dojść do takiego elementu, gdzie te kalkulacje zaczną nam ciążyć. Nie bałbym się tej rekurencji, jeżeli to jest bardziej czytelny kod, to jak najbardziej należy to zaimplementować przy użyciu rekurencji, nie martwić się tym. Natomiast w sytuacji takiej, gdy rzeczywiście mamy duże wymagania, żeby to wszystko działało szybko, niezawodnie, jesteśmy w stanie poświęcić czytelność, no to jak najbardziej wtedy należy się zwrócić w stronę iteracyjnego rozwiązania. Natomiast tak jak mówię, tutaj możemy pewne mankamenty, które wynikają właśnie z tego, że możemy jakoś zaradzić temu, na przykład poprzez stworzenie elementów pośrednich, które będą nam kalkulowały wyniki pośrednie. Mam nadzieję, że dowiedziałeś się dzisiaj czegoś ciekawego. Pomoże Ci to w Twoich przygodach i programowaniu zarówno iteracyjnym, jak i rekurencyjnym. Będziesz w stanie rozróżnić, jakie są warunki, jakie są wady danego rozwiązania, no i podjąć Ci świadomo, pomoże Ci to podjąć świadomą decyzję, jaki algorytm, na jakiej podstawie ten algorytm powinieneś zbudować. Ja Ci dziękuję. Mam nadzieję, że dowiedziałeś się czegoś ciekawego. Jeżeli masz jakieś pytania, proszę pisz w komentarzach, postaram się na nie odpowiedzieć. Jeżeli dowiedziałeś się czegoś ciekawego, daj łapkę w górę, aby pomóc temu kanałowi rosnąć oraz zasubskrybuj nasz kanał. No i do zobaczenia za dwa tygodnie. Dzięki. Cześć.